Witam serdecznie, Marta Kucińska, Joga Piękna. Teraz będzie kilka słów na temat różnego rodzaju masażerów. Ponieważ dzielę się różnymi sposobami na odmładzanie, dzielę się różnymi sposobami na masaże i też pokazuję różne urządzenia, które możemy w tym celu wykorzystać. A ponieważ pojawia się ich ostatnio coraz więcej, to dostaję czasem pytania, który do czego i tak naprawdę jaki wybrać. Dlatego chciałabym teraz bardzo tak naprawdę w skrócie opowiedzieć, jaka jest różnica. Ja uważam, że przede wszystkim takim najprostszym sposobem do użycia jakiegoś gadżetu, oprócz oczywiście dłoni, która jest niezastąpiona, to jest masażer 3D. Prosta rzecz, niedroga, fajna, skuteczna i tak naprawdę najbardziej delikatna. Tutaj bym powiedziała, jest najmniej przeciwwskazań. Oczywiście wszystkie przeciwwskazania generalnie do masażu są takie same, czyli stany zapalne, choroby nowotworowe, uszkodzenie naskórka, trądzik różowaty w formie aktywnej. To są takie główne przeciwwskazania. Jeśli nie ma przeciwwskazań, to twarz możemy śmiało masować. Natomiast jest to o tyle fajny gadżet, że on jest dosyć delikatny i dla skór naczynkowych, o ile nie jest tutaj jakaś bardzo mocny problem, to ten masażer można wykorzystywać. Ja już się dzieliłam nieraz, jak robić masaż, ale w skrócie przypomnę, że tutaj za pomocą tych roleczek rozmasowujemy sobie tkanki. Zaczynamy od czoła, policzki zawsze do góry. Można jedną z kuleczek tak ustawić, żeby rozmasować sobie okolice wokół nosa, czy też nawet oko. Bardzo fajnie sobie można wykorzystać, jeżeli chodzi o górną powiekę, ładnie unosi, liftinguje, odprowadza też nadmiar limfy. No i potem podbródek, czyli tutaj też dzięki temu, że te kuleczki są rozstawione pod pewnym kątem, fajnie zarysowujemy sobie linię żuchwy, podobnie szyję. Tak? No i też oczywiście dekolt, jak i również ramiona, jeżeli jest duże napięcie. Tak, żebym ogólnie powiedziała, taka najprostsza rzecz, fajna i przydatna. Następnie są to bańki chińskie. Są różne rodzaje baniek chińskich na rynku, gdybyście szukały, są też takie bańki bardziej profesjonalne, szklane. One są na pewno super, one są dużo mocniejsze, natomiast uważam, że jeżeli nie jest się profesjonalistą, nie ma się dużego doświadczenia, to dużo łatwiejsza w obsłudze jest właśnie bańka silikonowa. Ona jest delikatniejsza, tutaj nie trzeba takiej dużej wprawy i jest też mniejsze ryzyko zrobienia sobie siniaków. Zdecydowanie łatwiej się taką bańką po prostu operuje. Bańka powinna być zawsze jedna duża, druga mała. Małą wykorzystujemy głównie do okolicy oczu, do okolicy ust chociażby, czy bruzd nosowo-wargowych, a dużą wargą możemy sobie opracować całą resztę twarzy, szyi oraz dekoltu. Różnica między tym masażem za pomocą bańki chińskiej, a za pomocą masażera 3D jest taka, że tutaj przede wszystkim poprzez zaciśnięcie bańki uzyskujemy podciśnienie, bańka mocno przylega do ciała i w związku z tym ten masaż jest bardzo głęboki, bardzo intensywny. Tutaj jest bardzo duże pobudzenie krążenia limfy i krążenia krwi.
Przez co tkanki są bardziej dotlenione, odżywione i jeśli chodzi o zastoje limfatyczne, to zdecydowanie bańka chińska sobie z nimi poradzi, natomiast masażer 3D w niewielkim stopniu. On też poruszy, ale jeżeli na przykład z jakiegoś powodu jesteśmy spuchnięci, to już masażer 3D będzie za słaby, natomiast bańka chińska naprawdę fajnie ten problem rozwiązuje. Z tym, że tutaj bardzo dużym przeciwwskazaniem jest cera taka naprawdę mocno naczynkowa. Czasami się zdarza, że ktoś ma na przykład popękane naczynka tylko i wyłącznie w tej partii, to można wtedy wykonać taki masaż, ale omijamy tą okolicę i tutaj najwyżej delikatnie, ręcznie sobie policzki opracowujemy. Kolejny gadżet, a w zasadzie taki komplet podwójny, to jest, jak ja to nazwałam, zestaw do głębokiego masażu, gdzie mamy przede wszystkim coś takiego, co jest w kształcie, bym powiedziała, litery T i drugi element z kręcącą się kuleczką. I to już jest głębszy masaż, to już jest masaż, który jeśli dobrze dociśniemy, odpowiednio wykonamy, to można powiedzieć, że to już jest taki wręcz przy kości. Także tutaj następuje silna regeneracja, silne pobudzenie też krążenia limfy. Nie wywołujemy tutaj w żaden sposób podciśnienia, tylko przepychamy jakby te płyny. I też jest to fantastyczny zestaw do masażu takiego już głębokiego, odmładzającego, konturującego, przy obrzękach limfatycznych, przy takim gorszym krążeniu. On też będzie pobudzał do wytwarzania nowych naczyń włosowatych, które z wiekiem po prostu nam zanikają, stąd jest też coraz gorsze odżywienie tkanek od wewnątrz, bo krew po prostu zaczyna gorzej krążyć. I ten zestaw zdecydowanie w tym pomaga. On jest dosyć prosty, te ruchy też są podobne, jak w przypadku chociażby bańki czy tego masażera 3D, ale tu już mocno dociskamy, tak naprawdę intensywnie, jak i również górną powiekę możemy, czy dolną powiekę. Tak samo fajnie szyję, dekolt, ta część płaska może być do rozmasowywania okolicy między brwiami. Też można fajnie sobie pomasować i troszeczkę odprowadzić limfę pod okiem odwrotną stroną tego masażera. Natomiast kuleczka już wiadomo będzie typowo przy oku, czy chociażby bruzdy nosowo-wargowe, albo też bardzo fajnie można zrelaksować napięcie między brwiami. No i czymś, co jest, bym powiedziała, mocno już takim zaawansowanym tematem, to jest właśnie płytka gua sha, którą można po prostu samodzielnie stosować i samodzielnie też oddzielnie ją kupić, albo w zestawie właśnie z rollerem i stosować to po prostu wymiennie. I troszeczkę ten zestaw, ja bym powiedziała, że jest podobny do tego, który przed chwilą pokazywałam, do tego złotego.
Ten wymaga większej wprawy. Tym na pewno można głębiej zrobić masaż, chociażby z tego względu, że kiedy mocno dociskamy płytkę gua sha, to mamy tutaj do wyboru różne jej krawędzie, różne powierzchnie, którymi możemy precyzyjniej opracować sobie pewne partie, ale tak jak wspomniałam, to już wymaga większej wprawy, to już wymaga większego, takiego bym powiedziała, zaangażowania z naszej strony. I uważam, że jest to jeden z bardziej wartościowych tak naprawdę zestawów, ale nie zamieniłabym go, może inaczej, bańka chińska równolegle powinna być stosowana, jeśli nie ma właśnie przeciwwskazań, dlatego że ona ma troszeczkę inne działanie. Więc zawsze z założenia, jeżeli nie ma przeciwwskazań, chociażby takich jak pękające naczynka, uważam, że bańka chińska jest podstawą, jeżeli chodzi o masaże twarzy, a następnie któryś z tych gadżetów, którym będziemy mogły głęboko już operować przy tkankach, tuż niemalże przy samej kości, czyli to może być właśnie zestaw, to może być złoty zestaw, troszeczkę łatwiejszy w obsłudze, jak i również lub masażer 3D. Też zaobserwowałam, że nam jest łatwiej zrobić masaż właśnie za pomocą jakiegoś urządzenia niż ręcznie, jeżeli nie mamy wprawy. Dlatego ja też polecam, że jeżeli ktoś nie jest w temacie bardzo głęboko, nie ma dużej wiedzy, to prędzej sobie zrobi porządny masaż właśnie za pomocą jakiegoś urządzenia niż ręką. Ale ręka jest niezastąpiona i do tego też namawiam i zawsze się takimi różnymi technikami dzielę. Mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłam i wybór teraz po prostu będzie łatwiejszy. Pozdrawiam serdecznie, pa!